Były doradca prezydenta Zełenskiego Arestowicz powiedział, że nie wie, czy nadal jest on demokratą. Dodatkowo winę za pogorszenie relacji Polski z Ukrainą ponosi w głównej mierze strona ukraińska, która przestała uwzględniać polskie interesy, oraz sam prezydent Władimir Zełenski, który nadmiernie przejmuje się interesami grup biznesowych działających w rolnictwie. Tak w rozmowie z Onetem stwierdził Oleksij Arestowicz. Według niego to, czy Ukraina odbije wszystkie okupowane terytoria, z punktu widzenia trwałości ewentualnego pokoju nie ma żadnego znaczenia, bo do kolejnej wojny i tak zapewne dojdzie. W jego ocenie Ukrainie bardziej opłaca się odbić Krym niż Donbas i stawia też pytanie, czy w ogóle walka o Donbas ma sens. I dopuszcza on możliwość ukraińskich koncesji terytorialnych w zamian za pokój, ale tylko jeśli Ukraina zostałaby równocześnie przyjęta do NATO. Arestowicz twierdzi też, że kiedy w Rosji pojawi się jakiś Nawalny, to cały Zachód, a już na pewno Niemcy, radośnie pobiegną do Moskwy, by znów się z nią przyjaźnić. Oskarża też prezydenta Zełenskiego o ciągoty autorytarne i zapowiada, że sam zamierza kandydować na prezydenta.